I dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo gorąco i serdecznie. Czekajcie, uff, nie jest to fajne. Um, no, witam się z Wami w dzień tygodnia y, czwartek. <laughs> W dzień tygodnia czwartek, powinnam to pamiętać. E, pamiętny mój będzie to dzień, gdyż e, w końcu mogę Wam zdradzić to, czego Wam nie mogłam zdradzić, co mówiłam Wam, że Wam zdradzę, nie wiem kiedy. Czekajcie, bo jakieś światło. O, better. No, także teraz mogę Wam zdradzić już e, oficjalnie lecimy na wakacje. Lecimy na wakacje, udało się dopiąć wszystko do końca i liczę się z kwarantanną, z kwarantyną i ze wszystkim, e, i ze wszystkimi zobowiązaniami. Lecimy, lecę ja i Oliwcia, Gracjan jedzie do taty, oni lecą na swoje wakacje, my na swoje wakacje. Także y, ciężko było mi do Was mówić, wiedząc, że y, będę leciała na wakacje.
Już jest. Gdzie?
dwadzieścia dziewięć.
Co?
Jest dwadzieścia dziewięć po.
No będzie za pięć minut.
Nie. trzydzieści trzy właśnie, jest dwunasta dwadzieścia dziewięć, my mamy trzydzieści trzy pociąg, jedziemy do Edynburga, więc to była prawda, jedziemy do Edynburga, do Madzi, ale to dlatego, że był problem z transportem, bo Krzysiu jest na kwarantannie, więc nie chciałam go absolutnie um, fatygować i po prostu jedziemy do Madzi, u Madzi przenocujemy i jutro rano mamy piąta pięćdziesiąt zamknięcie bramek, szósta dwadzieścia wylot, więc już wiecie, a generalnie wiecie to teraz, o, nie wiem kiedy wy to oglądacie, pewnie już po moim powrocie, dlatego że niestety nie biorę, znaczy niestety, no niestety, niestety, nie biorę żadnego sprzętu, nie będę, będę Wam tylko nagrywać vlogi, a nie będę Wam ich teraz edytować podczas pobytu, więc dopiero za dwa tygodnie będę Wam edytować, a na ten czas, kiedy mnie nie ma, mam dla Was i tak filmy, być może przyjdę z Polski z jakimś live'em i, i wtedy się szybciej dowiecie. No, także udało się cudem, bo powiem Wam, że e, to były po prostu góry i doliny, nie? W tym temacie. Tu jakieś zaostrzenia, obostrzenia, tu się uda, tu się nie uda, no ale się udało w rezultacie. Jeszcze jutro się też okaże, nie? Czy wszystko w ogóle, wiesz, wiecie, będzie okej na lotnisku, ale póki co wszystko jest okej. No, no i robię przyjaciółce niespodziankę, rodzicom chciałam, ale nie wyszło, bo był problem z transportem, więc tato musi nas odebrać. Więc po, niespodzia- nie, po niespodziance, ale i tak, ale i tak się ucieszyli bardzo, także lecimy do Polski w końcu. Mega się cieszę, mega się jaram, mam nadzieję, że Wy też się cieszycie ze mną. I co? Odezwę się do Was niebawem. Będę Wam nagrywać po prostu z każdego dnia coś, trochę z pociągu, może coś z ma- od Madzi, nie wiem, zobaczymy. Także do usłyszenia. No i siemandero, siemandero, jesteśmy już u Madzi. Zahaczyliśmy o T K Maxa. Po, bere, po, po beretkę, słuchajcie.
Ciekawe.
No i co? I czas pożegnań teraz.
Going down. Going down. Jedni się witają, inni się żegnają. Gdzie jedziesz? Powiedz mamie.
Do Anglii.
Ta, jedziesz do Anglii. No teraz do Anglii, a z Anglii gdzie lecisz? Chodź tu, pokaż się.
Turcji.
Do Turcji. Jedzie do Turcji.
Turcji.
Czapka gotowa. O, dzwonią już do nas, także za chwilę się odzywam. No i pojechał. Nie lubić pożegnań. Zresztą kto lubi, nie? No, ja wracam. Findą. O, moja stylówka. Tak. Third floor. Doors opening. No, także ja już dojechałam. Jestem już u Madzi i co? No i siedzimy. Siedzimy, gadamy. Młody pojechał już do taty, także oni jadą właśnie do Anglii, a z Anglii jedenastego lecą do Turcji. Także tak się sytuacja klaruje i trzymałam to do ostatniej chwili. Brawo ja. Ja i trzymanie tajemnic graniczy z cudem. Także co? Odzywam się do Was. Myślę, że już chyba jutro. Także do usłyszenia. Dzień doberek, dzień doberek. Słuchajcie, witam się z Wami następnego dnia, czyli dziewiątego. Mam nadzieję, że tutaj wszystko dobrze widać. Witam się z Wami dziewiątego października. Tak, to jest świetny czas, słuchajcie, na płatki pod oczy po wczorajszym dniu. Tak szalonym, zwariowanym i długim, bo wczorajszy dzień bardzo nam się dłużył, słuchajcie. W sensie była już godzina, znaczy już dopiero była godzina dziewiąta, nam się wszystkim wydawało, że jest godzina jakaś jedenasta. Także teraz idealny czas na płatki pod oczy. Dziś jest dzień naszego wylotu, o czym się dopiero dowiedzieliście wczoraj, także ja dzisiaj się szykuję, zbieram. E, tak jak powiedziałam, o, gdzie jest ten drugi? Patrzę, czy cały czas jestem jeszcze u Madzi. Patrzę, czy Madzia ma tu gdzieś śmietniczek. Dobra, zaraz to zabiorę. E, no, kremik wyjęłam sobie, szarlotkę. Zaraz będziemy się smarować. Czwarta czterdzieści będziemy wyjeżdżać. Jest godzina czwarta szesnaście, żeby nie było. Oliwia się jeszcze doładowuje. Chociaż już ma sto procent. Nie wiem, po co się doładowuje. Czekajcie. I jeszcze warczy na mnie. Także wczoraj spędziliśmy super dzionek. Słuchajcie, troszkę sobie popiwkowałyśmy. W sensie podesperadowałyśmy, wiecie, o co chodzi. Jak, tak jak ja dawno nie piłam, słuchajcie, Desperadosa, tak wczoraj, nie chcę was skłamać, ja nie wiem, czy wczoraj nie wypiłam ze trzy w ciągu całego wieczora. Wieczoru, nie wiem, czy to dużo, czy mało, ale jak po takiej przerwie, słuchajcie, pff, to myślę, że jest idealnie, w sensie, że naprawdę wypiłam i nie czuję się źle i to jest naprawdę super. Dobra, czekajcie, tylko zakładam buta, mam nadzieję, że nie spadniecie. I zaraz wam pokażę, mam takie dwie formy do wypełnienia. Nie bardzo wiem, którą mam wypełnić, ale chyba wypełnię sobie tą po polsku, bo co? Prościej mi po polsku, chociaż, chociaż sama nie wiem. Tu mam taką, a tu mam taką.
Deklaracja pasażera dla celów ochrony i teraz nie wiem właśnie, ale chyba wypełnię to po angielsku. Że stąd, że coś, żeby rozumieli, nie? Także wypełnimy sobie formę. Forma jest taka i nie wiem tylko, czy taką jedną formę mam wypełnić dla jednego pasażera, czy mam tu, czy to jest taka już dla mnie, o, tu mam, dobra. Mam kilka kopii. Tak to wygląda. Pełno okienek, pełno, pełno czegoś do pisania. Zaraz zobaczymy tylko, czy, czy ja tu muszę podać na przykład z kim lecę, czy jak, czy to jest jedna forma na jedną osobę. Szczerze, nie wiem. Ale zaraz pytam Oliwię, czy wypełniali takie coś podwójnie, czyli dla siebie i dla, dla siebie i dla osoby, z którą się leci, czy tylko, czy tylko dla jednej osoby. Zaraz sprawdzimy. Dobra, poszukajmy sobie może długopis. Płatki pod oczy jak zbawienie. Maseczka przygotowana. Gdzie ja mam długopis? Słuchajcie, na pewno mam. Mam, bo brałam, bo byłam przygotowana na takie, na takie okazje. Jest długopis. I wypełniamy. Także wypełnię formę. Zbieram się, dlatego że tak jak Wam mówię, jest teraz dwadzieścia po, a czterdzieści po my wyjeżdżamy stąd. Odprawę, znaczy nie odprawę, tylko zamknięcie bramek mamy piąta pięćdziesiąt, więc naprawdę super. Będziemy przed czasem, a wylot mamy szósta dwadzieścia. Także odezwę się, myślę, że do Was już z lotniska. Także ja się biorę za wypełnienie formy, ogarniamy się zaraz. Tomasza trzeba budzić chyba, chociaż nie wiem, czy on ma już właśnie budzik ustawiony, mąż Madzi, i będziemy wybywać. Także trzymajcie kciuki, żeby wszystko się udało pomyślnie. No, płatki sobie przytrzymam, ile się da, nawet do samego lotniska, jak będzie trzeba. Także do usłyszonka i słyszymy się niebawem.
Wir empfehlen Ihnen, während des gesamten Flugs keine Show zu machen.
No i hejo, hejo robaczki. Nie wiem, czy mnie słychać. Mam nadzieję, że tak.
Über Ihren Sitzplatz befindet sich neben der Gepäcktürschutzzubehör und Taste.
My już wylatujemy, w sensie będziemy lecieć. Jest godzina szósta osiemnaście, wylot planowo mieliśmy mieć szósta dwadzieścia, więc jest wszystko o czasie.
Elektronische Geräte wie Tablets und Mobiltelefone dürfen während des Fluges nicht verwendet werden.
Wiem, mam zmęczone oczy, wymagają jeszcze maseczki, ale to już, to już po, po wylądowaniu.
Bitte schalten Sie den Flugmodus jetzt ein. Während Start und Landung müssen Laptop und Gepäck oder unter dem Sitz, Boden verstaut werden.
Jestem trochę zmęczona, więc na pewno pójdę spać, ale jestem też trochę głodna, także na pewno zjemy i, i dopiero wtedy zaśniemy.
Beim Rauchen an Bord ist jederzeit untersagt. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.
Ale co wam chcę powiedzieć, że jestem w szoku, bo zaraz wam pokażę, zobaczcie, ile jest wolnych miejsc. Generalnie to wszystkie miejsca są wolne, no wiadomo, że nie mogę tak za bardzo pokazać, ale trochę widać. Nie ma w ogóle całego samolotu, nie? Nie ma przepełnionego samolotu, także jestem w szoku. Jestem w szoku. Nawet pół samolotu nie ma. Także co? My lecimy i widzimy się już po drugiej stronie. No.
Ale jestem zmęczona, Wam powiem. Spałam. Ile spałam? O której poszliśmy spać? O dwunastej? O dwunastej. O, w sumie spałam. Cztery godziny. <laughs> Cztery godziny. No. Tym bardziej się budziłam. Wstałam o dwunasta pięćdziesiąt, potem pierwsza coś, potem trzecia coś. No i dopiero później wstałam e, czwarta, chyba dziesięć czy piętnaście, nie pamiętam już teraz.
Ladies and gentlemen, on this aircraft, your life jacket is in the pocket beneath your seat. We would like to remind you that you are required to wear a face mask or coverings at all times during this flight. In case of a loss of cabin pressure, remove your face cover before placing the oxygen mask over your nose and mouth.
Niestety.
Thank you.
No i to jest najgorsza chyba część tej całej podróży, także jak będę spała, to myślę, że sobie gdzieś tam uchylę troszeczkę tutaj, bo to się idzie zadusić, nie? Serio idzie się zadusić. No dobra, odzywam się do Was po drugiej stronie. Życzcie mi szerokich lotów.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Siadajcie, siadajcie, siadajcie. Siadajcie, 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 siadajcie dalej. Proszę bardzo. Siadaj, Kasia, siadaj.
Yy, apteka.
Cześć!
Dobry. A to co za dziewczynka taka ładna?
Pawła, Pawła najmłodsza.
Pawła. A gdzie?
Pierdziele!
Cześć.
To opierdzieliło mnie!
Proszę.
Ale
A to specjalnie takie tryb były te?
Mówiłam, że mi zależy.
opierdzieliła mnie wczoraj, nie dogadała się, bo... O!
A to specjalnie, tak?
No! Powiedziała, że na...
I dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo gorąco i serdecznie i witam się z Wami w dzień tygodnia w sobotę. W sobotę wyszliśmy sobie właśnie z Wiolą na zakupki. Także już mogę oficjalnie powiedzieć, oznajmić, że, że jestem już w Kołobrzegu. Jestem w swoim miasteczku i słuchajcie, udało mi się dorwać hurtownię kosmetyczną. O, moja wrata wajet. <laughs> No, udało mi się dorwać hurtownię kosmetyczną z Apisem, z kosmetykami z Apisu, także mega, mega się jaram. Powiem Wam, że wybór jest, jak na taki mały sklepik, jak na taką małą hurtownię, to wybór jest naprawdę bardzo, bardzo duży. Wszystko Wam oczywiście pokażę, co zakupiłam, ale mam Apis, no cieszę się niezmiernie, bo powiem Wam, że nie sądziłam, że w ogóle w Kołobrzegu możemy mieć cokolwiek z Apisu. Myślałam, że gdzieś może dorwę jakąś, wiecie, jedną, może dwie rzeczy gdzieś, nie wiem, może w Rosmanie, ale widzę, że nie, to musi być, to musi być taki dystrybucyjny po prostu sklepik. No, także co, niespodziankę już zrobiłam Kasi dzisiaj, więc już mogę oficjalnie oznajmić, ale i tak tego vloga będę dopiero edytować, będę robić. No, także mam tutaj parę perełek z zapisu. Mam nadzieję, że się sprawdzą fajnie. Mam nadzieję, że to będą dobre rzeczy. Zastanawiałam się nad tą maską algową, ale doradziła Pani, że generalnie jeżeli chodzi o maski, to tamta jest taka delikatniejsza, a te w kremie są bardziej skoncentrowane, także myślę, że będzie lepiej dla mnie. No i co? Czekamy teraz na Pawcia i nie wiem generalnie jaki będzie plan. Zobaczymy, przekonamy się. Się, się, się dowiecie się. No, także czekamy i co? No i odzywam się niebawem. I dobry wieczór, dobry wieczór. Mamy godzinę. Ile? jedenasta. jedenasta ile? Mamy godzinę jedenastą dwadzieścia trzy. Żartuję, mamy godzinę jedenastą dwadzieścia trzy. No i co? I już jesteśmy w łóżeczku. Grzecznie, posłusznie. Jutro czas mycia głowy. Tak, bo już im wystarczy. Słuchajcie, posiedzieliśmy dzisiaj z moim bratem. Niespodzianka mi się udała. Niespodziankę robiłam Katarzynie, mojej przyjaciółce. E, I miała ta niespodzianka wypalić mi w e, dzień przelotu, czyli to był jaki? Czyli wczoraj. Wczoraj nie wypaliło, wypaliło dzisiaj, czyli dzisiaj mamy sobotę, czyli w piątek. W piątek był dzień mojego przylotu. Wszystko mi się układa nie tak jak trzeba, w sensie włosów. Także niespodzianka się nie udała w piątek, bo Kasia nie mogła się wyrwać w piątek, a ja trzymałam to wszystko w tajemnicy, więc nie mogłam nic powiedzieć i to było takie wszystko w zawieszeniu. Więc niespodzianka nie udała się w piątek, ale udała się dziś. Dzisiaj Kasia przyjechała i zrobiliśmy coś takiego, że powiedzieliśmy jej, że przyjeżdża kurier i w tym kurierze Przepraszam, i że w tym kurierze ma być coś dla niej i że mój brat będzie tu na weekend i po prostu niech ona tylko podskoczy do moich rodziców i mój brat jej to przekaże. I tak było. No i przyjechała. Na szczęście to było w miarę nawet rano, bo ona przyjechała przed godziną dziesiątą. Siedzieliśmy wszyscy już przy stole, więc zrobiliśmy taki unik, co zresztą zobaczycie w przebitce przed tym, co mówię, albo po tym, co mówię. Zobaczymy, jak ja to zedytuję. I zobaczycie, jak to się odbyło, więc pewnie po tym, co mówię. Także fajna niespodzianka, bardzo się cieszę. Kasia była zaskoczona, już ustalamy sobie dzisiaj, czyli w sobotę ustalamy, co będziemy robić i kiedy się widzimy i tak dalej. Także na pewno mamy zaklepany piątek, sobotę. Albo so-, piątek wieczór i sobotę, albo sobotę rano i, i później cały dzień. Także nie wiem, coś ona obkminia, wymyśla odnośnie moich też zaległych urodzin. A teraz jesteśmy sobie grzecznie w łóżeczku. W ogóle nie mogę znieść moich włosów, jeszcze na tym tle żółtym. E, także tak, pokażę Wam też na pewno na spokojnie, może jutro, nie wiem, no zobaczę, jak to się też wyrobię, bo mój brat jeszcze jest z familią do jutra, po obiadku jadą, więc myślę, że dopiero na spokojnie po obiedzie jakoś może Wam to wszystko pokażę. E, mam lampę, ale lampa jedzie w kurierze, a kurier dopiero będzie w poniedziałek, więc jestem uziemiona jeden cały jutrzejszy dzionek. E, mam coś z Apisu, z czego bardzo, bardzo się cieszę. E, są to rzeczy, których byłam mega ciekawa, do których nie miałam mega dostępu, e, i które znalazłam po prostu wygooglowując sobie, znalazłam je w Kołobrzegu, e, w hurtowni kosmetycznej. Tam zresztą są rzeczy do włosów, do paznokci, tam jest generalnie w tej hurtowni jest wszystko. E, zapomniałam, coś All for You chyba się nazywa ta hurtownia Beauty. Także tak to wygląda. Jutro będę myła włosy, będę myła też Monatem, Monatem. E, także zobaczymy, jak mi się spisze ten nowy szampon, dlatego że tym razem wzięłam ze sobą w saszetce ten, którego jeszcze w domu nie używałam, więc zobaczymy, jaka będzie różnica. E, wzięłam też prostownicę, także się może jutro wyprostuję. Hu, hu, hu. Się będzie działo. Troszkę rzeczy kupiłam, ale bardzo mało, ale kupiłam już coś też w Chińczyku. Ja bardzo lubię Chińczyka z odzieżą. Wszyscy się mogą teraz śmiać, ale bardzo lubię, naprawdę lubię te rzeczy. E, tam się nie przepłaca, nie szkoda mi wydać pieniędzy na tamte rzeczy. Rzeczy są fajne i długo je noszę. I nie jest mi szkoda, jak je muszę odsprzedać, oddać, jak mi się spierze, cokolwiek mi się z tym zrobi. Więc jakby to ma naprawdę same plusy. E, więc też Wam pokażę, co zakupiłam. E, dostałam dwie przepiękne torebki od mojego brata e, i bratowej na zaległe jeszcze urodziny, pomimo już prezent od nich też już dostałam w marcu. Także dostałam jeszcze dwie torebki, także no mega, mega, mega się cieszę. I co? I będę chciała Wam też nagrać, muszę Wam powiedzieć, że otworzyli u nas w Kołobrzegu Douglasa. My nie mieliśmy Douglasa, bardzo się cieszę, że on jest, jeżeli mi się uda, bo oczywiście stoi ochrona i tak dalej. Jeżeli mi się uda, to może Wam coś nagram, jakieś przebitki, chociaż Wam pokażę, jak to by wyglądało. Ja wejdę z Wami do po prostu tego centrum handlowego i tyle.
Centrum handlowe, ten shopping mieści się w byłym, w byłym pasażu handlowym tak zwanym, w byłej Bryzie, kiedyś chyba Bryza się nazywała Bryza, a teraz jest Hosso, jest galeria Hosso, jest nowa i stara. Także tak to wygląda, już Wam to tysiąc razy zresztą mówiłam, ale dla tych, którzy nie oglądali mnie może wcześniej, no to teraz jest mały update. Także pokażę Wam Douglas i otworzyli nam Empik, więc może też Wam tam, tam, może też Was tam zabiorę i pokażę Wam jakieś nowości w książkach. Kto wie, kto wie, może jakaś książka wyląduje u mnie w koszyku. Naprawdę z jednej strony bym się ucieszyła, bo może bym znalazła jakąś mobilizację, może w samolocie, może w samochodzie, gdziekolwiek, ale powiem Wam, że mam ochotę coś przeczytać, tak mnie coś nachodzi, więc jeżeli coś by mi fajnego wpadło do, do koszyka, to naprawdę byłoby nice. Na pewno nie może być to coś grubego, bo raczej gruba książka lub gruba lektura mnie nie, nie zachęci, ale myślę, że jakby było coś takiego dwieście stron, to myślę, że byłoby fajnie, więc zobaczymy, może coś znajdę. I co? I to by było na tyle dzisiaj. Tak myślę. No, także jutro kolejny dzień. Niespodzianka się udała. Przyjechałam w piątek. Musiałam przed Wami ukrywać cały plan. Nie mogłam Wam nic powiedzieć. Dzisiaj sobie troszeczkę podrinkowaliśmy z moim bratem i bratową. Czas mojito, mojito, jak ja to mówię. Także naprawdę, naprawdę super przemiło. Uśmiałam się tyle, co dawno się tak nie śmiałam. E, no super. Po prostu cieszę się niezmiernie, że tu jestem. YouTube? Czy ty też się cieszysz, że tu jesteś? Mhm. Oliwia się bardzo cieszy, tylko jest słaby zasięg, nie? Ciągle na telefonie. Taka zmobilizowane to moje dzieci, normalnie mówiłam. No, także co, jestem z Oliwią, bo nie wiem, czy wam w ogóle mówiłam szczegóły. Gracjan jest u taty, mieli jechać dziś też na wakacje, ale to już jest inna para kaloszy. Także wszystko u niego ok, mamy kontakt codziennie, więc fajnie. Co będzie później, będziemy się martwić. Pewnie nas nie minie kwarantanna. Jak na razie w tą stronę muszę Wam opowiedzieć tylko w skrócie, że zero. Nie brali ode mnie formy, nie sprawdzali mi bagażu, nie kazali nawet sprawdzać w ogóle wagi tego bagażu i gabarytu, czy się mieści, pomimo iż wcześniej przed, w kolejce przed nami paru osobom kazali włożyć tam tutaj, wiecie, do tej miarki. Formy rozdawali w samolocie, bo ktoś zapytał, natomiast nikt w ogóle od nas ich nie egzekwował. Myślę, że w drugą stronę będzie nieco inaczej. I zobaczymy, jak będziemy musieli być na kwarantannie, będziemy. Jak nie będziemy musieli być, to nie będziemy. Simple, mój cień. No, także ja się z Wami żegnam, ale fajnie. To ja się z Wami żegnam i co? I słyszymy się jutro. Bye!